Siemaneczko, ja jestem Kubusiek i dziś będziemy robić jajka pod openingi. Po to, aby otwierać więcej jajek dinozaurów. Jeśli ktoś by pytał, jakie mam pety i w ogóle co spoko robić, żeby mieć yy, wyższe levele, no to tak, ja mam Sea Turtle, bo on daje wet, tak, wet i daje ponad tysiąc expa co jedenaście minut. Oraz on, mam dwa Cooked Owle, które dają yy, expa i szansę na burnt, mutację. I mam dwie takie sowy, mam dwie kapibary, które wiadomo w promieniu y, piętnastu studsów dodają pięć expa na sekundę. A ja sobie bym postawił któreś, no to, żeby mieć coś, żeby robić, nie? Za dziesięć minutek. Możemy dzisiaj też zrobić taki research, jakie mam na przykład owoce. Od razu mówię, że mam wszystkie takie najbardziej rzadkie przedmioty yy, z stoku. Wiadomo, marchewki to nam nie potrzebuje, no bo mam, nie? I tego, to tak, nie mam tego, no bo to mi niepotrzebne po prostu, tak? Ale mogę sobie kupić w każdej chwili, no a co ja kupię nasionka, że jak coś, to mogę zasadzić, co nie? To tutaj też to mam, to przecież też mam, no i to też mam. To przecież też mam, to też mam. Daffodile też mam. No i dobra, i co mam w stoku, ze stoku? Oho. Mhm. To mam, to mam, to mam, wiadomo, to mam. To też mam, to również. To też mam, to również. I to, to też, to też, to też. Również to, i to, i to. To mam, to mam, to mam. To również. To też mam. No i teraz prizmatiki. Z prizmatyków mam to, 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 to oraz to. A jeszcze mam jedno, po, tego mam dwa i tego mam dwa. No i, no i tak. Lecimy. Ja bym też niektóre rzeczy zreklajmerował. Chociaż poszedłbym y, wręczami y, na, na crafting właśnie, żeby zrobić te reclaimery.
Dobra. I to potrzebujemy tylko jedno jajeczko. I harvest tool. Okej, mamy pięknie, za dwadzieścia pięć minut tak zrobią się nam trzy reclaimery. Jeszcze sprawdzę sobie i pet shop, bo tutaj nie wiem, czy jest coś nowego. Show me the e-shop. Okej. No ja kupuję wszystko, wiadomo. Jeśli by ktoś pytał, jaki jest mój najdroższy pet, nie pet, najdroższy owoc, przepraszam, to jest to, to mi się wydaje, że z ogródka to to jest to Foslight, Sunshine Amber, Aurora. Aurora jest naprawdę piękna. To jest chyba z deszczu meteorytów, coś takiego. Dobra, no i co chcielibyśmy tym reclaimerem zrobić, wiadomo. Reclaimerem chcielibyśmy coś takiego najmniej potrzebnego. Na przykład Firefly Fern. Okej. Upsi. Okej, kolejny. Bo po co nam więcej, no? To też sobie... A to, to nie, to nie. Chociaż to też, no. Okej, już się robi tak dosyć spoczko. Okej. Firefly Fern. A to, to nie powinno być. Heh. Brzoskwinka, awokado. O, to też nie powinno być. I to. Więc tak. W następnym odcinku zbiorę więcej reclaimerów i wtedy będziemy dopiero zbierać te roślinki, których nie potrzeba. No a na razie po prostu zajmę się tworzeniem tych reclaimerów. No i kupowaniem jajek. Bo chcielibyśmy w końcu Red Foxa zdro- zdropić. Także fajnie naprawdę by było, jeśli by się udało. Oczywiście przyjmuję prezenty, jeśli ktoś by chciał coś dać, cokolwiek, nawet fajnego jakiegoś pecika, to piszcie w komentarzu, ja będę pozdrawiał i jak się wybije bardziej, to też przypomnę te, o tych osobach. Bo na razie startuję i raczkuję. Także Nic. Do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku.